W ostatniej aktualizacji Epic Games dodało dwa nowe przedmioty do gry. Granat E M, a także nowa wyrzutnia granatów są świetnym urozmaiceniem gry. A dzisiaj przekonacie się, jak bardzo. Jeżeli chcecie widzieć więcej materiałów tego typu, to zasubskrybujcie ten kanał koniecznie z dzwonkiem. Ja już wam nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Trzeba sprawdzić, co nowego dodali do gry. Podobno dodano dwa nowe Turbo Broken itemy. Jakiś E M P Grenade oraz Nade Launcher? Bo to ciężko inaczej określić niż wyrzutnią granatów. O. To bot? <laughs> Nie, to nie był bot. A może był? O Boże. No, to ciężki fight nie był. No, po shieldzie. Dobra, panie banan. Dziękujemy. O, idealnie. Teraz catch. Ta pompa jest taka średnia. O Boże. A mój aim jeszcze gorszy. Bardzo chcę przetestować wyrzutnię granatów, którą dodali, bo podobno jest turbo broken. Miejmy nadzieję, że znajdziemy te nasze fajne rzeczy w sejfie, bo nie chciałbym bić tego gościa na marne. Teraz taki trik wam pokażę. Jeżeli chcecie się pozbyć wieżyczek, to po prostu w nie wjedźcie rocket ramem. Co zawsze pomaga i te wieżyczki nas wtedy nie wkurzają, bo są niszczone na hita. O, nowy perk! Zmniejszenie zużycia taktycznego sprintu w burzy. Ty, jest E M P Grenade. Granat E M do niszczenia osłon. Zobaczymy, czy tak dobrze niszczy te osłony. O, akurat mamy tutaj satelitę. Zobaczymy, czy ten granat zniszczy osłonę botom, bo tego jestem w sumie ciekaw. A no tak, na mapie są. Y, Uuu. Oj, minus siedemdziesiąt to i tak spoko. W sensie wiadomo, na botach to nie. Mam zbyt duże sensitivity. O nie, dostaję od gracza. Dzięki. O, otrzymujesz rakiety. Szybko polecę, wypiję slurpa. Boże, jesteś kretynem w tym, co robisz. No i nie będzie forecasta. O, ale tu jest ich więcej, to możemy w sumie przetestować, jak to będzie działać. O, i w ogóle wrócił ten, podręczna lotnia. To jest też jeden z lepszych perków, jakie w ogóle kiedykolwiek mieliśmy. Oczywiście nie licząc Aerialista. Tu jest wieżyczka na mapie, to znaczy, że ktoś jest tutaj. Koleżka przejmuje flagę, dobra. Hmm. Wyłączyłem mu wieżę, no tak. Ale ona niestety nie jest tak wyłączona na zawsze. Dobra.
<gasps> Minus czterdzieści, sto czterdzieści. Nie. Teraz to ja miałem kretyńskiego aima. Ale zbiłem mu całego shielda tym. O, to ciekawe. Powiedzmy sobie szczerze. Teoretycznie te E M P... O, właśnie, powinny się znajdować w tych heist bagach. Bo jest to typowo heistowy sprzęt. Oj, koleżko. No cóż, no mówi się, mówi się po prostu unlucky, zdarza się. Są niepowodzenia w życiu, które doprowadzają nas do takich sytuacji. Ale przynajmniej jesteśmy bogatsi o doświadczenie, że granaty E M P wypadają z heist bagów. Tym razem nie wypadły. Tym razem też nie wypadły. Dobra, tam jest gość, a ja mam tylko termalnego D M R-a. Dobra, wieżyczka nie poleciała całkowicie tak jak chciałem, ale udało się. Dobra, teraz to wysadzimy. I uwaga, sprawdźmy, czy działa tak jak na trailerze. O, działa, mój drogi. Dobra, E M P Grenade ostatni. Dawaj. Dobra, jeszcze mu damage zadało. Najważniejsza rzecz to jest wejść do vaultu. Wtedy już jest plus. Teraz musimy wezwać alarm. Biorąc M K siedem. Teraz ktokolwiek tu wejdzie, ma bombarding. O! Gra-, granatnik. To teraz już w ogóle. To jest dobre. To jest nieironicznie dobra broń. Czemu można mieć tylko szesnaście tych rakiet? O, dobra, złote. Ej, czy tutaj w sejfie nie było kiedyś boksów z amunicją? Tutaj nikogo, nikogo. Wieżyczka nikogo nie widzi? Nie widzi, dobra. Wielki włam. Tutaj nikogo, nikogo, nikogo nie. Dobra, uciekamy, uciekamy. O nie, błędne koło. Tam się z kimś biją, dobra. Dobra, nowy perk, idealnie. Co teraz może pójść nie tak? Bardzo chciałbym zdobyć nowe E M P Grenade jeszcze raz i potestować je na bardziej broken rzeczach. Dobra, są tam typy. Lecimy na nich Rocket Ramem. Moi drodzy. To chyba bot. Ja go i tak nie potrafię zabić. Dobra, M K siedem. Przecież ta broń jest za mocna. To potrzebuje nerfa. Ktoś tu się bił, dobra. Ejo. O! Minus osiemdziesiąt.
Minus siedemdziesiąt i dziękujemy. Ta broń jest za mocna. Szczerze jestem zadowolony z naszego napadu. Wyszedł bardzo, bardzo przyjemnie. I patrzcie, trafiliśmy idealnego perka, który będzie turbo broken. Natychmiast otrzymujesz rakiety. Będziesz mógł znajdować więcej rakiet w pojemnikach. Bierzemy. Brakuje nam tylko egzotycznego Heisted Breachera i wtedy jesteśmy w domu. Że to nie był Heisted Breacher, tylko no egzotyczny Maven. Od trzech sezonów najlepsza pompa. Nie licząc mitycznego Haboka. Hmm, to jest aż zastanawiające, że nikt nie przejął High Carda. Lecimy tam, bo forecast może się bardzo przydać. A patrząc na to, że mamy wyrzutnik granatów plus M K siedem, zmieciemy te boty z powierzchni ziemi. Patrząc jeszcze na to, że właśnie nam się pojawiła skrytka bojowa, tu lepiej być nie mogło. Kurde, chyba złotej nie dorwiemy. Dobra, nie chce mi się wchodzić na górę. Zium! Natychmiast otrzymujesz wieżyczkę biznesową i granat I M. Świetnie. O kurde. Nie. Nie. Dobra. Proszę. Nie traf, nie traf, nie traf, nie traf. Jesteś tragiczny typie. I czemu akurat jak ja tutaj przyszedłem, to się zaczęło coś dziać? Chłop mnie prawie zdetonował tymi granatami. Tak szczerze, bierzemy slurpy i dojeżdżamy tamtego gościa. Tam jest, dobra, git. Teraz muszę uzyskać high ground i go zdetonować M K siedem. Okej, nie zdominowałem go. Czemu to się zaczęło nagle samo oddalać? Dziękuję, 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 dziękuję. Mój drogi kolego, gdzie jesteś? Czemu jesteś tu? Nie! On mi wysadził drzewo i Rocket Ram mi je zniszczył.